Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Kolejna rozmowa Orłowskiego na antenie kanału politycznego, choć dziś temat ukraiński, więc można by było powiedzieć, że też jednocześnie nasza seria Raport ze Wschodu. Moim Państwa gościem Bartłomiej Małczyk, którego witam serdecznie.
Witam Państwa. Witam.
No, nie będę ukrywał, że, że temat numer jeden to jest oczywiście ukraińska ofensywa. Jak ostatni raz rozmawialiśmy na, na antenie kanału politycznego, to, to o tym też między innymi dyskutowaliśmy, o tym, jak się może rozwinąć, jak może wyglądać w najbliższych tygodniach. No, te tygodnie minęły, okazuje się, że w zasadzie tylko kilka sukcesów i to też raczej nie strategicznych, a taktycznych po stronie, po stronie ukraińskiej. No muszę cię o to zapytać z perspektywy obserwatora, analityka frontu. Dlaczego to nie wyszło? Dlaczego ten, ten plan, który zapowiadali Ukraińcy, rzekomego pójścia w kierunku Tokmaku i, i przebicia się przez linię obrony Rosjan, no nie udał się, plus też trzeba doliczyć chyba te nieudane okrążenie miasta Bachmut, którego Ukraińcy próbowali.
Mhm. Znaczy, pierwsza rzecz to, tak jak ostatnio już w poprzednim materiale starałem się tam, tamować te hura optymistyczne nastroje. Uderzenie na południe nie powiodło się ze względu na to, że Rosjanie mieli zbyt dużo czasu, żeby sobie przygotować teren pod siebie. Mieli rozpoznane pozycje, możliwe osie natarcia, mieli porobione umocnienia do tego stopnia, że te umocnienia były inżynieryjnie przygotowane już na, jako fortyfikacje stałe przy użyciu betonu zbrojonego żelbetonu w dużej części. No i drugi błąd to było podzielenie tych kierunków, to znaczy jeden kierunek poszedł na południe, drugi kierunek poszedł na Bachmut. Dużo łatwiej teoretycznie byłoby przeprowadzić takie jedno uderzenie na Bachmut, ze względu na to, że tam niedawno zakończyły się przecież walki o to miasto i strona rosyjska nie miała takiego, takiej ilości czasu, żeby sobie przygotować inżynieryjnie okolice, okolice tego miasta. Więc to jest, to jest pierwszy czynnik, podzielenie tego uderzenia na dwie części, z czego obie były przez to słabe i jedno poszło na silnie umocnione rejony, drugie na słabe. I tu warto zobaczyć, że pod tym Bachmutem jednak te sukcesy mniejsze czy większe, ale Ukraińcy odnieśli. Natomiast drugi czynnik, który miał na to wpływ, no to jest problem z zaopatrzeniem z zachodu.
Już przed, przed wybuchem konfliktu izraelsko-palestyńskiego Ukraińcy mieli problemy w zaopatrzeniu. Tam komunikaty szły, że oni potrzebują trzy razy tyle amunicji, ile dostają teraz, więc tutaj, że tak powiem, nie, nie byliśmy w stanie tego zagwarantować jako Zachód i nie zagwarantowaliśmy. A trzecia rzecz to wydaje mi się, że to jest to, o czym też już kiedyś u Ciebie mówiłem, czyli wykrwawianie się kadr, czyli oficerowie wyszkoleni przez wojska natowskie po dwa tysiące czternastym roku, dowódcy, często gęsto albo już nie żyją, albo są ciężko ranni, nie są w stanie walczyć. Zastępuje się ich ludzi, ludźmi z rezerwy, czyli wyszkolonych jeszcze w tych czasach postsowieckich, prawda, przed czternastym rokiem. I oni odwzorowują, i to widać po ilości strat, odwzorowują po prostu taktykę, której ich nauczono i walczą jak Rosjanie. Więc to z góry było skazane mimo wszystko na porażkę. Ciekaw jestem tylko, jak duże straty zostały poniesione przez stronę ukraińską w trakcie tej kontrofensywy.
No właśnie, bo, bo tu dwie kwestie, o które chciałem cię, cię dopytać. Pierwsza to jest ta kwestia sprzętowa, bo pamiętam, jak rozmawialiśmy jeszcze na przełomie chyba maja, kiedy, kiedy mówiliśmy, jaki sprzęt jest Ukraińcom potrzebny, oni dość jasno sugerowali, jaki sprzęt powinni otrzymać. Kwestia była, czy go otrzymają szybciej czy wolniej, no ale czołgi dotarły i dotarły Challengery i dotarły, no tak, to oczywiście, no ale jednak ta, ta propaganda sprzętowa też była budowana i okazało się nagle, że te Leopardy wcale nie robią takich sukcesów, jak, jak zapowiadano, że będą robiły.
Tylko w jakiej ilości? <laughs> Prawda, w jakiej ilości? Tak. Znaczy, żeby była jasność, nie da się wygrać jakiejkolwiek bitwy czy natarcia przy użyciu samego jednego rodzaju sprzętu. Dając taki przykład, Rosjanie na samym początku wojny mieli problem z blokowaniem Starlinka, prawda? Przecież Starlink Ukraińcom ratował życie, jeżeli chodzi o, o komunikację, bo Rosjanie nie umieli jeszcze go jakkolwiek zagłuszać. Natomiast w tym momencie ta walka radioelektroniczna posuwa, posunęła się do takiego stopnia po stronie rosyjskiej, że Ukraińcy często gdzieś prowadząc natarcie idą w ciemno. To znaczy jest taki poziom zagłuszania komunikacji, że oni nie są w stanie się porozumieć między dwoma pododdziałami, gdzie który jest, czy ten się wycofuje, jakie ma straty i tak dalej. Czyli ta komunikacja przez walkę to W R E pada. Druga rzecz. No czołgi są, ale pytanie, kto tymi czołgami dowodzi. Przecież widzieliśmy natarcie tej słynnej brygady na Robotynę, prawda, gdzie, gdzie gdzieś tam wykrwawiano artylerią, wykrwawiano tymi śmigłowcami Alligator K pięćdziesiąt dwa, no i to był przykład złego dowództwa z drugiej strony. Więc to naprawdę masa czynników składa się na siebie i ja mam coraz gorsze postrzeganie na temat jakby kondycji sił zbrojnych Ukrainy w dłuższej perspektywie.
No właśnie, bo teraz jeszcze, jeszcze jedno pytanie dotyczące taktyki, bo o tym też wspomniałeś. Mówisz, że ci oficerowie zaczęli walczyć jak Rosjanie.
Mhm.
To znaczy oni przeszli do takiej, takiej wojny, którą, którą znają, wojny na wyniszczenie, jak rozumiem, i stąd też te, te straty, bo powiedzieliśmy te bicie głową w mur, chociażby w Robotynę, tak?
Znaczy na wyniszczenie. To, tak, to jest zgodne z doktryną rosyjską, natomiast dlaczego ci dowódcy dowodzą w taki sposób w większości dlatego, że to są po prostu albo ludzie, którzy nigdy nie przeszli przez jakieś szkolenia natowskie, albo ludzie, którzy jeszcze żyją, a przeszli przez te szkolenia, ale są tak wymęczeni wojną, że już po prostu ich wydajność bardzo spadła.
W okolicach Robotyny.
A trzecia to są często uzupełnienia, no bo jeżeli tam, ciężko powiedzieć ile, bo też Ukraińcy nie podają statystyk, ale kilkaset tysięcy tych żołnierzy zginęło bądź zostało ciężko rannych, różne są, różni ludzie mówią, jedni mówią sto, drudzy sto pięćdziesiąt i tak dalej. No to jakby tych zawodowych żołnierzy już nie ma, prawda? Są często gęsto ludzie czysto z, z poboru, z tych rezerw. Jeżeli ktoś był szkolony w dwa tysiące ósmym roku, no to on był szkolony na modłę tej doktryny, która się ostała po rozpadzie Związku Radzieckiego, prawda? Tylko że Ukra- po pierwsze ta doktryna jest wadliwa, co pokazali Rosjanie w dwa tysiące dwudziestym drugim na początku wojny, bo w zderzeniu z pewnym sposobem podejścia do tego, czyli wojną trochę asymetryczną, tak jak to Ukraińcy walczyli z Rosjanami na początku tej wojny, to ta doktryna pada, bo masowo niszczone były czołgi, prawda, przez środki przeciwpancerne, śmigłowce, przez wyrzutnie naramienne, więc sama ta doktryna upadła już wtedy. Natomiast Rosjanie no, mieli <laughs> multum więcej sprzętu, prawda, mogli sobie pozwolić na próbę podjęcia jakiegoś tam parasola ochronnego nad, nad tym natarciem w postaci tam lotnictwa. Część tego lotnictwa została wykrwawiona, prawda, natomiast no, Ukraińcy nie mają takich po prostu środków, nie mają takie, takiej ilości sprzętu.
No to twoim zdaniem, tak patrząc z perspektywy znajomości też konsekwencji w wojsku i jakby ponoszenia pewnego rodzaju konsekwencji, to chciałem cię zapytać o, chciałem cię zapytać o to, jak będzie wyglądała teraz sytuacja rozliczenia armii, armii ukraińskiej, bo to jest chyba podstawowe pytanie. Gdzieś pojawiły się głosy, bodajże w Time, pierwsze, pierwsze takie wypowiedzi, że no, część tych najważniejszych generałów może jednak stracić swoją, swoją pozycję przez to, że ofensywa, która miała być wielkim sukcesem, się nie powiodła. No i teraz gdzieś trzeba będzie znaleźć tych, tych kozłów ofiarnych.
Znaczy, powiem taką trochę niepopularną opinię, to znaczy ta kontrofensywa powinna zostać zatrzymana po trzech, czterech tygodniach walk, najpóźniej, jeżeli nie wcześniej. Dlaczego? No jeżeli ofensywa trwa dłużej niż te dwa trzy tygodnie, no to to już nie jest ofensywa, tylko to już jest prowadzenie wojny na wyniszczenie. Jakby skuteczna kontrofensywa polega na szybkim przerwaniu frontu i wejściu na zaplecze przeciwnika. To też już mówiłem tutaj w tym programie. I to się nie udało. Do tego stopnia się nie udało, że Ukraińcy nie osiągnęli w dużej mierze nawet pierwszej linii obrony wojsk rosyjskich. Oni po prostu się wykrwawili na przedpolu. Teraz pytanie jest takie. Generałowie, na przykład generał Załużny, którego uważam za świetnego fachowca, widząc to, co się dzieje w czerwcu, później w lipcu, później w sierpniu, no i teraz dopiero we wrześniu zaczęli trąbić, że, że już trzeba wstrzymać, że już nic z tego nie będzie, to wydaje mi się, że generał Załużny jako, tak jak mówię, według mnie wykwalifikowany dowódca, oczekiwał zatrzymania tej kontrofensywy. Natomiast należy popatrzeć na aspekt polityczny. Ukraińcy, jakby najwyższe władze ukraińskie przez cały ten czas mówiły, że potrzebujemy więcej środków do prowadzenia tej kontrofensywy. Środków finansowych, środków militarnych i tak dalej, i tak dalej. Więc to tutaj pytanie niepopularne, kto jest winny, żołnierze czy politycy? W mojej opinii w tym przypadku przede wszystkim politycy. Zresztą widać to po ratingach zaufania dla Zełenskiego, prawda, które te w tym momencie szorują po dnie i sam Zełenski wśród tych żołnierzy ukraińskich, którzy są na linii frontu, nie jest specjalnie popularny. Więc kolejna rzecz, należałoby popatrzeć na początek tego konfliktu zbrojnego, że jednak wojsko ukraińskie walczyło w taki sposób, żeby oszczędzić jak najwięcej żyć, jak najwięcej sprzętu, żeby się nie wykrwawić po prostu. Więc generał Załużny wtedy prowadził takie działania, natomiast byłoby dla mnie dziwne, jeżeli w tym momencie po roku zmieniłby swój pogląd o sto osiemdziesiąt stopni. Dlatego uważam, że winni są przede wszystkim politycy, a nie jednak dowództwo wojskowe.
To by oznaczało, że w tej wojnie mieliśmy trzy decyzje polityczne, które wpłynęły na, na niepowodzenie armii, bo mielibyśmy Siewierodonieck, mielibyśmy obronę Bachmuta i teraz niepowodzenie ofensywy, tak dobrze liczę, jeśli, jeśli tak, tak na to patrzymy.
Dokładnie. To, to, to były trzy elementy. O ile Siewierodonieck był, to był trochę bardziej skomplikowany problem, bo tam też y, trzeba przyznać, że to wojsko ukraińskie samo z siebie miało duże problemy, bo kierowano tam, i to akurat jest wina dowództwa, jednostki, które nie do końca były doświadczone i zdolne do prowadzenia intensywnej walki. I oni po prostu na własną rękę <laughs> prowadzili odwrót, robiło się zamieszanie, robił się bajzel, strach, panika, więc to troszkę było zmuszenie do tego.
Bachmut to była zupełnie niepotrzebna z punktu widzenia militarnego prowadzenie uporczywej, to jest tak zwana uporczywa obrona. Tylko uporczywa obrona w swoje konsekwencje powinna mieć w kontrnatarciu, czyli zaraz po upadku, zajęciu Bachmuta powinna zostać rozpoczęta kontrofensywa, co się stało poniekąd, natomiast na dużo większą skalę, kierunek nie powinien być dzielony, jeżeli już. No i trzecia, no to trzecia taka błędna decyzja, no to faktycznie wykrwawienie się w tej kontrofensywnej, kontrofensywie ofensywie na południu, a to ze względu na to, że no, taki przykład, leopardów tam stracono z dwadzieścia procent, ciężko powiedzieć, ile jest, będą w stanie wyremontować, prawda? Tych Bradleyów amerykańskich dużo więcej. I teraz kwestia jest taka, czy ktoś będzie w stanie i będzie miał w ogóle wolę polityczną do tego, żeby ten sprzęt zastępować w długim okresie. Już się dowiedzieliśmy, że ilość Bradleyów będzie tam wyrównywana, natomiast Leopardów już nie, bo Leopardów po prostu nie ma, trzeba by je wyprodukować. Jedynym dużym posiadaczem Leopardów, który teoretycznie byłby w stanie w jakiś sposób pomóc Ukrainie, no to tak z politycznego punktu widzenia to jest Polska. Tylko musielibyśmy dostać coś w zamian, na przykład Abramsy od Amerykanów, a na to się znowu nie zanosi. Więc Ukraińcy nie będą mieli już sił do tego, żeby prowadzić dłużej takie głupie działania zaczepne.